Poprosiłam sztuczną inteligencję, a konkretnie chat GPT, o jakieś wyzwania na Roblox. I w odpowiedzi dostałam całkiem długą listę challenge'y do wykonania w różnych grach. Niektóre są łatwiejsze, inne trudniejsze, a jeszcze inne nawet śmieszne. A masz pomysł na śmieszne wyzwania w Roblox? Takie, żeby była beka i żeby rozśmieszyć widzów, bo robię z tego odcinek na YouTube. No i mamy odpowiedź bota. Ej, całkiem fajne te wyzwania. Na przykład to, mega grzeczny gracz. W każdej grze dziękuj każdemu za wszystko. Czyli nawet wtedy, kiedy mnie ktoś zabije, na przykład w Murder Mystery, dobra, na pewno zrobię to wyzwanie, ale w dalszej części odcinka. Na razie zróbmy to. Znajdź ukryty przedmiot w grze typu Obby lub Tycoon. Wybierz grę, która ma jakieś sekrety lub ukryte obszary i spróbuj je znaleźć. Pomyślałam, żeby zrobić to wyzwanie w Brookhaven, bo jest tam bardzo dużo easter eggów i ukrytych miejsc, o których nie każdy wie. I ja też o nich wcześniej nie wiedziałam, dopóki nie zrobiłam małego researchu, czyli pooglądałam filmiki na YouTubie. Także zróbmy to wyzwanie. Znajdźmy jakieś ukryte miejsca w Brookhaven. Ale zanim do tego przejdziemy, to poznajcie sponsora dzisiejszego odcinka, czyli OperaGX. OperaGX to przeglądarka internetowa stworzona dla graczy, która przenosi gaming i surfowanie po sieci na wyższy level. Zmiana zwykłej przeglądarki na OperaGX to jak zmiana awatara Bacona na coś bardziej unikalnego. No i nie trzeba do tego Robuxów, bo OperaGX jest totalnie za darmo. I słuchaj teraz, OperaGX stworzyła epicką grę na Roblox Hell's Obby. Oglądaj do końca, bo znajdziesz w tej grze coś naprawdę specjalnego. Ale zanim do tego przejdziemy, to małe pytanko. Czy nie masz już dość swojej nudnej przeglądarki? Dzięki Operze GX możesz kustomizować każdy szczegół i dopasować przeglądarkę do własnych potrzeb i gustu. Wystarczy wejść w zakładkę Mods i w GX Store masz do wyboru mnóstwo darmowych modów do pobrania, dzięki którym możesz odpicować swoją przeglądarkę. Powstał nawet mod inspirowany nową grą Hell's Obby. Obczajcie na przykład dedykowaną tapetę. Jest ruchoma. Wraz z modem dostajesz też dodatkowe dźwięki klawiatury i muzykę, która będzie odtwarzana w tle, gdy będziesz korzystać z przeglądarki. Jeśli jednak nie chcesz muzyki w tle, to nie ma problemu, bo każdy z poszczególnych modów można łatwo włączyć lub wyłączyć, poruszając się po pasku bocznym. Mod Hell's Obby customizuje nawet animację przy włączaniu przeglądarki i ikonę Opery GX na pasku zadań. Przeniesienie się na Operę GX jest łatwe jak założenie konta na Roblox. Dzięki kilku kliknięciom zaimportujesz zakładki, ustawienia i historię z poprzedniej przeglądarki. Z Operą GX nawet nauka i odrabianie prac domowych idzie szybko i płynnie dzięki zintegrowanym narzędziom AI, takim jak chat GPT, które znajdziesz na pasku obok. Dzięki sztucznej inteligencji podszkolisz się w języku obcym albo znajdziesz rozwiązanie trudnego zadania domowego, a gdy masz już wszystko ogarnięte, to wracasz do grania. A jeśli mówimy o gamingu, to OperaGX przygotowała questa w grze Hell's Obby na Roblox, a do wygrania są Robuxy. Po dokładne zasady wyzwania wbijaj już teraz na sociale Hell's Obby i pobierz Operę GX z linku w opisie. Do zobaczenia w grze. Jedno z takich ukrytych miejsc znajduje się w szpitalu. Czekajcie, gdzie ono jest? O, tutaj, w tym pokoju, w tej sali, gdzie robi się rentgeny. Tutaj za tą tablicą jest ściana, którą można przeniknąć i wchodzimy teraz do takiego korytarza. Okazuje się, że ten szpital ma swoje tajemnice.
No ogólnie wygląda to jak zwykły schowek. Zbytnio tutaj nic nie ma, tylko jakieś wywalone krzesło i biurko. Ale pod biurkiem jest ukryty tajny przycisk, który trzeba nacisnąć i wtedy dzieje się magia. I teraz pokój zamienił się w jakiś taki basen, podświetlany zielony basen. Ale to dziwne jest. Patrzcie, to jest jakby takie odwrócone. Woda jest na dole, a na górze jest powietrze i wpływamy w powietrzu, a w wodzie chodzimy. Powinno być na odwrót. A tutaj jest coś napisane.
See the bottom of a hill to find the dirt that once was filled.
Aha, nie wiem, o co chodzi. Ale to pewnie jakieś, nie wiem, może ukryty skarb jest czy co? Kolejne ukryte miejsce w Brookhaven znajduje się w basenie i do tego musimy sobie wybudować dom, ale taki specjalny. To nie może być byle jaki dom. To musi być ten dom. To musi być konkretnie ten dom z tym basenem. Dobra, mamy gotowy basen. I teraz czekajcie, gdzie jest to przejście? Spróbuję przejść przez ścianę i użyję do tego śpiwora. Zadziałało. Jestem teraz pod domem i to jest to sekretne miejsce. Co prawda nic tutaj nie ma. O, tutaj mamy schody, czyli jesteśmy pod schodami, gdzieś jakby w piwnicy tego domu, ale nie do końca. No i do czego można użyć takiego miejsca? Można tutaj zanieść nieposkładane pranie, żeby mama nie widziała. Możemy porozkładać świeczki i możemy zrobić sobie swój osobisty pokój rytuałów. A teraz pokażę wam następne ukryte miejsce, ale teraz już w innej grze. Gra nazywa się Robloxian High School. Ej, ale czekajcie, czemu ja tak chodzę? Ej, co mi się stało? Moje koty toną w podłodze. Mimo przeciwności losu, ja wam pokażę to miejsce. Trzeba wejść tutaj do tej sali. Tutaj wspinamy się po ścianie, a w tym miejscu jest trzech kosmitów. Ej, co mi się tu pokazuje? Nie chcę iść na zajęcia z pływania. Ja tu pokazuję teraz kosmitów. Patrzcie, widzowie. Chat GPT dał mi bardzo dużo wyzwań w Murder Mystery. Patrzcie, pogrupował mi tutaj kategoriami. Wyzwania dla innocenta, wyzwania dla szeryfa i wyzwania dla mordercy. Dobra, to które wyzwanie robimy jako pierwsze? Może weźmy to. Ukryty ninja. Przez całą rundę musisz pozostać w jednym ukrytym miejscu i nie dać się znaleźć. Dobra, let's go. Ale żeby nie było aż tak łatwo, to nie skampię się aż tak bardzo, więc może będę siedzieć w tym prysznicu. Oni się tam będą zabijać w tle, a ja będę tu siedzieć. Stanę jeszcze na głowie. Siema. Nie niszcz mojej pozy. Ej, widzieliście? Przyszedł tu morderca i mnie nie zabił. O, zastrzelili ją. Ej, przeżyłam. Chyba wyzwanie zaliczone. No dobra, ale tak żeby naprawdę to wyzwanie zaliczyć, to spróbujmy przeżyć całą rundę, będąc w ukryciu. W tej rundzie też schowam się w łazience, ale tym razem przez cały czas będę siedzieć na kiblu. O, widziałam morderczynię. Zabiła kogoś. Przeszła, ale mnie nie zauważyła. Muszę przetrwać do końca rundy. O, ktoś przyszedł. Siema. Nie mów mordercy, że tu jestem. Runda się kończy, jak tutaj na górze jest 900 XP. I jest już 300, więc no jeszcze trochę zostało. Zjem sobie ciastko. Oni się tam w tle biją, a ja sobie kokoska wypiję.
Widzieliście, jak przeszła? W zwolnionym tempie.
Few moments later.
Wciąż czekam i wciąż żyję. Jest już 700 XP, a morderca jeszcze tu nie przyszedł. Czekajcie, zmienię pozycję. Siema znowu. Co, nie widziałaś nigdy królika moczącego uszy w muszli klozetowej? Przecież to codzienny widok, to moja rutyna. Wygrałam! Wyzwanie zaliczone. Kolejne wyzwanie, jakie otrzymałam od czata GPT, nazywa się Szybki Rewolwerowiec. Masz tylko 5 sekund od momentu zobaczenia mordercy, żeby oddać strzał. Mój aim w tej grze nie jest najlepszy. Jestem szeryfem. Zabiję mordercę w ciągu 5 sekund od zauważenia go. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Słyszę go, ale nie widzę. Nie wiem, kto zabija. To jest ktoś, kto zostawia zielone ślady. O, widziałam go! Dobra. Ej, udało się! To było... Zabiłam go w mniej niż 5 sekund. Udało się! Kolejna runda, w której jestem szeryfem. O! Ona jest! Szybko! Myślę, że wyzwanie zaliczone. Mega grzeczny gracz. W każdej grze dziękuj każdemu za wszystko. Ktoś cię zabije? Dzięki, super strzał. Przeciwnik w Bedwars zniszczy ci łóżko? Dzięki, zawsze chciałem to zobaczyć. Dobra, to może przywitajmy się z serwerem. Hello everyone.
Dziękuję, że gracie w tę grę. Mam nadzieję, że wasz dzień jest wspaniały.
Czemu nikt mi nie odpisuje? Tylko ja tu jestem miła?
4 głosy na Mansion.
Dziękuję, że wybraliście posiadłość. To niesamowita mapka.
Piszę po angielsku, żeby jak najwięcej osób mogło mnie zrozumieć. O! Ona zabija! Ona zabija!
Dzięki, że mnie zabiłaś.
Szeryf teraz ją załatwił. Słyszę mordercę, ale jeszcze nie wiem, kto nim jest.
Co to jest?
Ale on ma dziwnego skina. Kill me, beautiful creature. Patrzcie, jakiego on ma pięknego skina. On wygląda jak ten taki z Władcy Pierścieni. Jestem szeryfem. O, jest morderca! Nie trafiłam! O, dobra.
Dzięki, że pozwoliłeś mi się zabić.
Kto jest mordercą? Kto jest mordercą? Ona się nie rusza. I też nie słyszę dźwięków zabijania, więc podejrzewam, że to ona jest mordercą. Szkoda, że nie jestem teraz... O! Chciałam powiedzieć, że szkoda, że nie jestem szeryfem, to bym ją zastrzeliła, ale on już to załatwił. Jestem mordercą i się zastanawiam, skoro mam być najmilszym graczem, to czy powinnam zabijać, czy jednak się powstrzymać? Jak myślicie, widzowie? Chyba powinnam się powstrzymać. Nie mogłam się powstrzymać. To jest mordercą. Ej, tu jakiś ziomek lata. Ej, co we mnie strzelasz? Przecież ja nie zabijam. Ja się tylko pytam i udaję niewiniątko.
Niezły strzał, przyjacielu.
Nie mogę doskoczyć tam do niego.
Lak.
Myślisz, że to był lag? Nie, po prostu masz skilla.
Teraz przeniosłam się do gry Natural Disaster Survival, żeby zrobić kolejne wyzwanie. Przeżyj najszybciej w grze Survive the Disaster. Spróbuj przetrwać każdą rundę bez chowania się w jednym miejscu. Czyli po prostu muszę ciągle się poruszać, nie mogę stać w miejscu. Ej, ale w sumie czy to nie będzie łatwiejsze? Bo mi się wydaje, że właśnie w tej grze łatwiej jest jednak, kiedy zmienia się miejsce, a nie ciągle stoi się bez ruchu. No ale dobra, to jest wyzwanie sztucznej inteligencji, więc zrobimy to. Jesteśmy w jakiejś bazie wojskowej, muszę się ciągle poruszać, nie mogę stać w miejscu. Wskoczę do helikoptera. A, rozwaliły mnie. Umarłam. To nie było zbyt mądre. Przeżyję bez stania w miejscu, będę się ciągle poruszać, muszę się ciągle poruszać. Lawina! Nie, zginęła znowu. O, tam jeden ziomek przeżył, bo jest na samym szczycie. Czyli wystarczyło wejść na samą górę. Siema ziomek, co tak stoisz? Ej, on mnie chce zepchnąć! Ej, czemu? Zepchnął mnie! Spadam! Ziomek, czy ty wiesz, co ty robisz? To jest zamach! Widzowie, patrzcie, co mi się stało. Wywaliło mnie nagle poza mapę. Lecę jak rakieta. Wow, co się stało? To się tak randomowo stało, w sensie ktoś do mnie podszedł i po prostu mnie wystrzeliło. Nie wiem czemu, ale tutaj co chwilę ktoś chce przeprowadzić na mnie zamach w tej grze. Nie dość, że muszę walczyć z katastrofami naturalnymi, to jeszcze muszę uważać na dziwnych graczy, którzy chcą mojej śmierci. Trzęsienie ziemi! Muszę zejść stąd! Dajcie mi zejść! Wszystko się wali! Muszę znaleźć się na ziemi. Dobra, zeszłam. Trzęsienie ziemi jest całkiem łatwe do przeżycia. Wystarczy po prostu unikać wysokich miejsc i budynków, żeby nie zostać zmiażdżonym. Ale tutaj akurat nasze wyzwanie idzie nam na naszą korzyść. Udało się! Przeżyłam! Sztuczna inteligencja dała mi znacznie więcej wyzwań. Na przykład niektóre dotyczą zrobienia swojej własnej gry. Więc jeśli chcielibyście, żebym w następnym odcinku zrobiła swoją własną grę, w którą będziecie mogli zagrać, to zostawcie lajka.
Nara.